Cześć, witam Was w Bieniasz Bajku przy ulicy Goldhammera 9 w Tarnowie. Na pewno każdy z Was, kto więcej jeździ na rowerze niż wokół komina, przytrafiło mu się wciągnięcie przerzutki tylnej w szprychy, czy też jakikolwiek inny defekt związany z tylną przerzutką, czy też jakiś element stały wpadł, patyk, drut, kamień i tylna przerzutka została uszkodzona, czy też na wskutek niewiadomych przyczyn, ale zawsze jest jakaś przyczyna. Na przykład przewracamy się na rowerze podczas jazdy na rowerze na stronę przerzutki, później podnosimy się, jedziemy dalej, ta przerzutka coś nam źle pracuje i wrzucając na największą z tyłu zębatkę wciąga nam łańcuch razem z przerzutką w szprychy i wtedy mamy zniszczony hak przerzutki, często też przerzutkę, a nawet i ramę. I dzisiaj o tym chciałbym powiedzieć, bo akurat dzisiejszego dnia do mnie trafiły dwa rowery, takie właśnie z urwanymi przerzutkami, tanie rowery, ale jeżeli trzeba wymienić przerzutkę, łańcuch, który jest pogięty, szprychy urwane, centrowanie, a w drugim przypadku to jeszcze dodatkowo hak, no i felga jest uszkodzona, bo szprycha wyrwała felgę. Pokażę Wam, o co chodzi w tym wszystkim. Mam tu dwa przykładowe rowery. Tutaj, jeżeli sobie zobaczymy na tylne przerzutki, no to ten jest akurat rower sprawny, dobry. Ten hak przerzutki zawsze musi być prosty i przerzutka tak wyregulowana, by ten łańcuch, jeżeli zrzucimy na najmniejszą, nie spadł nam poza tą zębatkę, między zębatkę a ramę. Jest do tego jedna z śrubek, tu jest ta górna do tego zakresu dolnego, a ważniejszym jest, bo tutaj nam się zblokuje, jak spadnie dość często, choć też można uszkodzić przerzutkę, kółka przerzutki, ale tu jest ważne, żeby tą dolną śrubą zawsze mieć wyregulowany górny zakres, żeby ta przerzutka tylko przerzucała do tego momentu, do którego powinna. Te osłony, które są na zębatkach, to one często mają służyć do tego, by ten łańcuch, bardziej to jest po to, by ten łańcuch nie wpadł między szprychy a zębatkę, ale też on ma za zadanie jakby zabezpieczyć właśnie to, żeby nie urwało tego wszystkiego, jeżeli wpadnie nam Przerzutka w szprychy. Zazwyczaj ta tylna przerzutka może nam wpaść właśnie z takiego powodu, co powiedziałem. Rower się przewraca lub kładziemy wielokrotnie na przerzutce tylnej, na prawej stronie i ten hak po iluś razach potrafi się minimalnie odgiąć w kierunku szprych. To nie musi być dużo, to nie jest centymetr, to nie jest 2, to wystarczy, że to będzie 3 mm, ponieważ wózek przerzutki jest, jak przerzucimy na największą z tyłu, jest bardzo blisko szprych. Spróbuję sobie to przerzucić. Jeszcze mam jedną rękę do dyspozycji, ale przy okazji pokażę Wam. Tutaj mam przykładowe haki, które, zobaczcie, one są od różnych rowerów. Specialized, jakiś tam Kellys, jakiś rower taki Enduro, tutaj od jakiegoś Cannondale'a już urwany hak, właściwie dwa takie mam tu z ostatniego czasu. Od różnych Ghostów, tu to jest chyba od Cuba. To wszystko jest na skutek tego, że właśnie wciąga nam tą przerzutkę w szprychy. Zobaczcie, jak potrafią być pogięte te przerzutki. Tu są akurat podstawowe przerzutki, zobaczcie, ale to się zdarza. O, tutaj te szprychy pociągną tak mocno, no bo to jest pęd roweru, nieważne czy jedziemy 15 czy 30 na godzinę. Wciąga ten wózek cały i to ukręca hak, wszystko. Zobaczcie sobie, ta pozornie wygląda z boku prosta, ale ona jest też, zobaczcie, jaka pogięta. Tutaj wszystko urwane. To jest wszystko na wskutek, wciągniętej przerzutki w szprychy. Jak sobie tutaj zobaczymy, o, jeżeli będziemy mieli na najwyższym przełożeniu, to zobaczcie sobie, ta przerzutka jest tutaj, jest bardzo blisko szprych. Jeżeli tutaj zostanie wygięty hak, to wrzucając na największe przełożenie, ten wózek zostanie wciągnięty w szprychy. To wszystko zostanie pourywane. Może to być dość, dość kosztowna sprawa. Zobaczcie sobie, tu mam taki rower, który do mnie trafił. Zobaczcie, tutaj był w ten sposób hak wykrzywiony. Nie wiem, czy na skutek upadku, czy też rzucania, kładzenia roweru na ziemi na prawej stronie i już nastąpiło wciągnięcie właśnie. Zobaczcie, wózek cały krzywy. Zobaczcie sobie, tu jeszcze jest uszkodzone koło, tylko gdzie sobie znajdę Tu jest, wyszła szprycha z felgi. Tutaj jeszcze dodatkowo felga do naprawy. Także to mogą być kosztowne rzeczy. To jest tani, tani rower. Także przerzutka kosztuje 70 parę złotych, hak, ale felga i to wszystko to wyjdzie kilkaset złotych. I często nie zwracacie uwagi na te elementy, ale warto, ponieważ no szkoda mieć nieudanych wycieczek, wyjazdów, bo to się zdarza w różnego typu rowerach, bo do mnie trafiają rowery z przerzutkami urwanymi XT, SRAMa, nawet XTR-y czy szosowe przerzutki, ale tam na skutek na przykład kraksy gdzieś tam na asfalcie wywalamy się na prawą stronę i nawet nie wiemy, że ta przerzutka jest przytarta, hak wygięty, wsiadamy na rower i później gdzieś na podjeździe redukujemy biegi do tych najlżejszych, żeby nam było łatwo wyjechać i wtedy wciąga, urywa i naprawdę to może być kosztowne. Nawet miałem taki najpoważniejszy defekt, gdzie patyk, który wpadł w przerzutkę, już nie mówię, że ukręcił przerzutkę XX-a, hak, ale i kawałek karbonu urwał, bo to taka siła, tak to wszystko zawinęło wokół ramy i uważam, że to był bardziej może źle zaprojektowany hak, który jest elementem jakby, jest może, to jest element, który łączy sztywną oś w rowerze, tam się wkręca tą oś 148 boostową i to niby ma być lepsze, sztywniejsze, ale w takim przypadku to się okazało, że uszkodziło ramę, bo ten hak się nie poddał, jednak to jest wytrzymałe, to ma być sztywne do przerzucania, żeby ta przerzutka precyzyjnie działała, ale to już przy takich sytuacjach ten hak nie jest taki giętki jak przy tanich rowerach, że on się wygina, jest plastyczny, nawet czasem po takim defekcie można go wyprostować, bo bardzo jest plastyczny ze zwykłego aluminium. W drogich rowerach jednak to są wycinane haki CNC i by precyzyjnie przerzutka działała, ale różnie bywa z tym właśnie zerwaniem haka. Myślę, że jak zawsze coś napiszecie w komentarzach. Na pewno nie jednemu z Was taka sytuacja się przytrafiła, czy przy nowym rowerze, częsty błąd, właśnie o tym nie wspomniałem, częsty błąd jest taki, gdzie przychodzicie do sklepu kupić nowy hak, bo jest stary urwany.
czy też nową przerzutkę i nie jest to wszystko sprawdzone przy założeniu, czyli hak, nie hak, tylko jak nie wymienicie haka, tylko samą przerzutkę, to ten wygięty hak potrafi drugi raz spowodować urwanie przerzutki i tak samo jeżeli przerzutka nie jest na zakresach wyregulowana, to to samo się przydarzy. Czasem lepiej zapytać w sklepie sprzedawcy, serwisanta, jak to prawidłowo zamontować. Już nie wspomnę, że kiedyś klient przyszedł do mnie kupić hak, powiedziałem mu, ile kosztuje, to było 49 zł. On powiedział, a to on sobie za flaszkę wódki gdzieś tam dorobi i jakiś majster mu dorobił. Dokładnie taki sam hak, ale w wersji wykrzywionej. I założył sobie ten hak w wersji wykrzywionej. Zakupił u mnie przerzutkę, bo na hak już nie chciał wydawać dodatkowych tam 40 paru złotych. Założył przerzutkę i urwało mu po raz kolejny, jak wrzucił na największą z tyłu zębatkę i w rezultacie przyszedł do mnie i mówi, miał pan rację, proszę założyć nowy hak i nową przerzutkę. No nie było wyjścia, ale jak to się mówi, jest takie przysłowie, Polak uczy się po szkodzie. W tej sytuacji było właśnie tak. Sam nieraz się uczyłem na własnej szkodzie i czasem warto posłuchać kogoś, kto się lepiej od nas zna, czy ma doświadczenie. Niekoniecznie chce nas naciągnąć, oszukać, wykorzystać naszą niewiedzę. Chce dla nas zrobić jak najlepiej. A ja jak zwykle proszę Was o komentarze, co Wy o tym myślicie, czy Wam się takie sytuacje przytrafiła, jak się przytrafiły, jak wybrnęliście z takiej sytuacji, gdzie byliście daleko od domu, a przerzutki nie było. Oczywiście dziękuję z góry za wszystkie polubienia, dotychczasowe subskrypcje, komentarze. Bez Was ten kanał by nie istniał. Pozdrawiam Was z Tarnowa. Hej!